Jesteś kolorem, którego nie umiem nazwać. Przyciąga mnie w twoją stronę, coś to nie grawitacja. Gdy jadę do ciebie, nie patrzę na światła, bo z tobą cały ten świat to nasza loża prywatna. Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie oczywiście znowu w Plants versus Brainrot. Z nami jest Oleczkowy i Leon. Dzień dobry.
Siema!
Dobra, nie no, wy jesteście nienormalni widzowie. Oni grają w to po nocach. Zo- zobaczcie to. Zo- zobacz, co to jest w ogóle.
<laughs>
Eee,
Co, co, co to jest w ogóle? Ja, ja nie wiem, ty to szukałeś grę? Masz cheaty czy co?
ta, tak sobie przeszedłem grę, a co?
Te czołgi, to, to jest nienormalne, w sensie widzowie, powiedzcie, czy to jest normalne, czy, czy, czy dużo ludzi ma coś takiego, przecież to jest jakaś przesada.
Nie no, akurat planty jeszcze mam słabe, bo mi nie, nie dropią, no ale mam najlepsze smoki. To znaczy są jeszcze lepsze, bo są enchantowane.
Ja nie mogę, co to, co to się w ogóle odwala? Zaraz pójdziemy do Olka, moi drodzy, tylko musimy pierwszą rzecz zrobić, a mianowicie rebirfa. A pierwsze co to sprzedajemy wszystkie mózgi, które mam. I patrzcie, co mamy, tralalero dostałem od Oleczkowego i w końcu mogę rebirfa zrobić. Więc pierwszy rebirth, let's go! A, przepraszam, przepraszam, zrobimy sobie, kupimy sobie tylko roślinkę za dwa i pół miliona, bo miałem taką fajną. I ją od razu postawimy. Gdzie jest ta roślinka? Gdzie jest?
No rób tego rebirfa!
Już, już, potrzebuję nasionko postawić, bo jest naprawdę genialne. Gdzie to postawić? Może tu?
No, tam gdzie masz mniej roślinek na linii.
Dobra, wywalam tą dynię. Dynię wywalam, tak, i tutaj dajemy w takim razie nasiona winogrona. Zobaczymy, co tu się stanie, moi drodzy, a my robimy rebirth. Ale kurczę, skorzy- skorzystałbym z tych pieniędzy jeszcze, co mam, ale tu nic nie ma, no.
Co?
No dobra, no to kupię sobie jeszcze tylko i wyłącznie, uwaga, uwaga, wiaderko wody, żeby sobie podlać. To jeszcze sobie przed tym podlejemy i robimy rebirfa. Oni już ma... No i zaraz Halloween. Z tej okazji mamy piękne koszuleczki. Pomarańczowa, Palion Style czy Psikus. Zamawiajcie. Czarna Wiedźma Majusia, moi drodzy. Zamawiajcie sobie jak najszybciej. Wszystko już jest na Palion Style i jest oczywiście w ilościach limitowanych, także śpieszcie się. Mają...
Jak ty przedłużasz? Jak chcesz zobaczyć tego rebirfa i twoją reakcję na to, co ci się stanie?
Co się stanie?
Nie mogę ci powiedzieć.
Nie!
<laughs> Nic nie masz. <laughs>
Nie! Ej, okradli mnie wszystkiego, ty!
Mm. No ale co ty myślałeś?
Ej, dobra, wy macie wszystkie rebirfy, wy w ogóle ma, wy jesteście nienormalni, w sensie ile wy w tą grę gracie, to jest nie, niepoważne. Dobra, ja, jak mam zdobyć teraz następne? Ja mam sam śmietnik.
No co, no czekasz, aż ci się...
E, no następnych nawet Olek nie zdobył, więc ciężko będzie.
Chłopaki, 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 dajcie mu jakiegoś fajnego brainrota.
Ja ci dałem e, smoka, tylko Olek go ma.
Nie wiem.
Ej!
Jak chcesz, to ci mogę dodać.
Możesz mi dać, widzowie, patrzcie, co będziemy mieć.
<laughs> A chcesz go?
A chcesz to?
Patrz co mamy, patrz co mamy, widzowie. Nie mogę, nie mogę. A to moje, to moje jest akurat. Jakie... To, ej, ej, zdropnęliście w ogóle kiedyś tak ogromnego jak ja, czy nie?
<laughs>
Nie.
Nie, nigdy takiego nie widziałem.
To jakim cudem jest... To ja nie rozumiem tej gry. Co to w ogóle jest? Dobra, od razu możemy sobie, bo to już zarabia nam. Ej, a możesz mi go też dać, no pewnie.
No chcę, tylko latasz jak jakaś wsza po tej planszy. O, w końcu.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Kupujemy wszystkie plansze w takim razie. Dobra, umieśćmy sobie tutaj też tego pięknego brainrościka, gdzie on jest taki wielki. sto trzydzieści kilo. Proszę bardzo. Dobra, widzowie, ten dragonik, ale no nawet go nie widać przez tego brainrota. No ale widzowie, mamy, patrzcie co mamy. I dzisiaj postaramy się jak najwięcej takich rarytasów zebrać. Dlatego kupujemy w sklepie. Wy też to będziecie mieć szczęście serwera.
E, tak, kup to, kup to!
Serio kupujesz? Dawaj, kupuj, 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 kupuj.
Kupuję szczęście serwera, macie, dziękuję za prezent. Macie szczęście serwera.
Uuu, razy cztery mam.
I... Ej, czemu nie mam V I P a? Nie, no mam V I P a, to czemu mogę go kupić znowu?
Żeby mieć podwójnego V I P a. Dun, dun, dun.
Nie, bez sensu, bez sensu. I potka, tak? Eliksir szczęścia sobie kupić.
Ale możesz użyć kodu.
Teraz mam szczęście razy pięć.
Co mówisz?
Możesz, jest, jest tajny kod, który odkryłem, daje ci za darmo potkę szczęścia.
Jaki kod?
Wchodzisz w sklep, nagrody, kody i wpisujesz tam stacks.
Sklep. Nagrody, kody. Stacks. O, chyba.
I w ekwipunku masz potkę na szczęście.
Wypite. Ja nie mogę, widzowie, patrzcie jaki Olek wam daje tipy do tej gry. Nie mogę, w ogóle widzicie, widzowie, że w tą grę gra milion osób, a przed chwilą jak zaczynaliśmy grało niecałe sto tysięcy, to jest nienormalne. <laughs> Aż się udusiłem, ale dobra.
Robimy trendy.
Robimy, <laughs> a, no na pewno, na pewno, na pewno.
<laughs>
Dobra, no ja się staram teraz w takim razie walczyć jakieś... Uuu, ile pieniążka, kupujemy więcej miejsca. Proszę bardzo, proszę bardzo, już tych platform już, ale teraz muszę zarobić kasy. No dobra, ile mam szczęścia? trzy osiem, ile wy macie?
Ja mam
E, pięć.
Co?
Ale ja mam wszystkie rebirfy.
No ty jesteś niepoważny, to jest
Ja mam trzy
Ej, dobra, Palion!
niemożliwe.
dziewięć.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź szybko, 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 biegnij, biegnij, biegnij.
Ej, da się szybciej biec, czy nie da się szybciej biec?
Eee, nie wiem.
Eee, chyba nie.
E, dobra, patrz na to, patrz, bo zaraz boss mi się respi, pa jaki boss mi się respi.
Chyba się nie da. O! Pokaż tego bossa.
Patrz na to, patrz na to.
Pokaż mi tego bossa, pokaż mi tego bossa.
Będziesz w szoku.
Trzy, dwa, jeden.
Szczęście pięć, szczęście pięć. Leci, leci, pa!
Dudu. No zaś ten
O, ale
Nie!
beznadziejny.
śnie.
Nie! To niemożliwe!
Ale śmietnik poleciał.
Nie!
<laughs>
O nie, o
Nie!
Już drugi raz go dostałeś takiego słabego.
nie. Syf, syf.
Powinien mi polecieć Kaneloni!
<laughs>
<laughs>
A ja nie mogę, no niestety, no niestety, tęcza epicki. No dobra, są jakieś lepsze? Poczekajcie, właśnie, założę, kliknę sobie przycisk, gdzie zakłada mi najlepsze. Gdzie to się robiło? Aha, tutaj, załóż najlepsze.
Wow.
Wow! Co?
Ile zarabiasz na sekundę teraz?
Ej, ale fajne jakieś zdobyłem nawet, nie są jakieś złe teraz, przy, przy okazji.
No, powiem ci, że są słabe.
No dobra, dobra, już mnie nie mów teraz takich rzeczy przykrych.
<laughs>
Dobra, e, kupuję wodę.
Bo gdy kupię wodę, wiadro wody, to będę miał roślinkę. Wy nie macie tej roślinki chyba nawet.
Której?
Winogrona.
Nie no, błagam cię, mam ich chyba z cztery albo pięć.
Winogrona. Raz, dwa, trzy...
Co?
Trzy? Myślałem, że mam więcej. Cztery miałem, ale użyłem do fuse'a.
Mam, mam. Ale dwa koła obrażeń ma, to nie jest źle. Ale pan marchewka.
Ej, ale możesz sobie podnieść na przykład... Słuchaj tego.
No.
Podnosisz arbuza, zanosisz go do fuse maszyny, wkładasz tam bombardino krokodilo i robi ci się nowy brainrot.
Jakiś taki mega drogi czy syf?
No on zarabiał jakieś dwa trzy tysiące na sekundę?
No ale arbuz mi dużo bije, ja nie chcę go chyba sprzedawać. Bo arbuz mi dużo bije.
dwa tysiące sześćset. Zobacz, jak on wygląda, ja go mam.
A wy po prostu kupujecie sobie w sklepie, dlatego macie takie kozackie rzeczy, tak?
No z rzeczy jakie kupuję w sklepie, no to jest warzywa, rośliny.
Rośliny. Co to, co to za brainrot?
Który? To jest połączenie tralalero z bakł...
To. A widzę, co to jest!
nie bakłażanem.
Ale fajne.
Z mięsożerną rośliną, o!
Ej, dobra, jakie ty masz brainroty, nie? No ale dobra, no ale on cię przewyższa niestety, przykro mi.
To prawda?
No bo tryhardował całą, no, no to ma lepsze.
Ile to zarabia? siedem tysięcy trzynaście, ja nie mogę.
Nie, o ja już ci mówię, zarabiam trzysta tysięcy na sekundę.
<laughs>
Ja tylko sto tysięcy na sekundę.
Co? No to, to też jest ogrom.
<laughs> No ty ile?
Już ci mówię, ja już ci mówię, ja już ci mówię, ile zarabiam ja. Ja zarabiam aktualnie dwadzieścia cztery.
<laughs> To dlatego, że czytaliśmy brainroty.
Nie, ale to jest chyba dużo czy mało?
Nie, no to...
No malutko, tyle zarabiałem na starcie gry, nie?
No mało.
<laughs> Wyzywałem sobie, dobra.
<laughs> Jest nowy sklep z wyposażeniem.
Nie no, musimy, musimy... Jest? Ej, czemu nie mogę kupić?
Jest.
Mam... A, bo to pięć milionów, o Jezu. To ja...
Cały czas idzie te boskie jajo, ale boskie, a nie secret.
Kurde.
O Jezu, ale śmietnik jest w tych nasionkach. No ale dobra, widzę, polujemy na coś kozackiego. A mogę zrobić jeszcze coś, żeby mieć większe szczęście?
Możesz kupić jeszcze większe szczęście serwera za pięćset robuxów.
<laughs> Ja nic, co to zmieni?
<laughs> Będziesz miał razy cztery.
E, no będzie razy, będzie razy cztery zamiast razy dwa.
A co ja potrzebuję do rebirfa?
Los Tralalitos i Saturnita.
Najgorszy. Powiem ci tak.
Ja nie mogę, skąd ja to mam ogarnąć?
dziesięć godzin w to grałem i mi się jeszcze nie zrespiło.
Co? A ty też tego nie masz?
Też tego nie mam.
Ja nie mogę, przecież ty tyle w to grasz. Dobra widzowie, to ja nie wiem, ja, ja tego nie widzę, nie? Ale wiecie co? Wiecie co?
Nie. Kupisz to?
Wiecie co?
Kupisz to? To będę miał
Widzowie,
Nie.
szansę na rebirfa.
widzowie, dzisiaj lecimy w dym, dzisiaj lecimy w dym.
Dym, dyry, dym, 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 dyry, dym.
Ale mało! pięć osiem razy szczęścia tylko? Ile ty masz, Leon?
To to jest dużo. Ja mam sześć.
siedem razy dwa.
Ja cię kręcę. Wydałem tyle robuxów!
Ale kupiłeś to za pięćset?
No. A teraz
A teraz ele.
Uuu.
mogę...
A, jest max już.
A jest max, nie da się więcej. No dobra, widzowie, mamy maksymalne szczęście kupione. No teraz to już musi chyba lecieć wszystko. Musi lecieć wszystko, dobra, damy za...
Memowe szczęśliwy... Co? Co? sto pięćdziesiąt tysięcy H P! Ja nie mogę!
Co? Co ty gadasz?
Memo... No, memowe, memowe.
Idę zobaczyć.
Zabiję to, czy muszę kosiarki użyć? Zabiję to, czy kosiarki?
Poka- A gdzie ty to masz?
To idzie!
Jo, jakieś jajko!
Dobra, używam kosiary.
Ale szkoda, że to nie jest secret, bo nie będziesz miał do rebirfa.
Dobra, trudno.
Mm. <laughs> Los Traleletiras!
Kosiarka!
Co jaja robisz?
Los Tralaletiros!
Ale musi być secret, Palion!
Ty?
Musi być secret!
A.
Co?
<laughs>
Co?
Tak, musisz mieć secret!
Co ty gadasz? To co to jest?
Ale się podjarał!
To jest beznadzieja, to leci co sekundę bez szczęścia.
No bez żartów, bez, nie rób mi tego.
Naprawdę.
Naprawdę?
Aha.
Mhm, <laughs> ale się podjarał.
Ja nie mogę!
Co to jest?
No kurde.
Pierwszy raz to na oczy widzę.
Byłem mega szczęśliwy przez chwilę, widzowie, naprawdę.
To nic nie zarabia!
Już myślałem, że w sekundę zrobiłem to co Olek przez całą noc. Ale niestety.
I co, co dropnąłeś?
Armini Bodubeldrini.
tysiąc trzysta.
Za ile?
tysiąc trzysta za sekundę.
<laughs>
Bo najsłabszy brainrot zarabia tysiąc siedemset.
Odrodzenie. Jak ja mam zdobyć takie brainroty? Już to jest nie do zrobienia. To jest nie do zrobienia. No dobra, widzowie, zbieramy mamonę, zbieramy pęgę i lecimy w to. Zbieramy jak najlepsze. Dobra, to musimy poczekać na...
Wiesz co, biedaku, może ci się tobie to się przyda, bo mi się to nie przyda.
O!
Ja tego nie chcę, ja tego nie chcę.
Prezent! Prezent! Let's go! Właśnie, jak będziecie mieli jakieś syfy, to możecie mi dawać, pamiętajcie. I to jest powa...
A to ja mam cały ekwipunek syfów.
Co ja w ogóle jak się zmieniło, widzowie, zawsze ja miałem najlepsze te brainroty, a teraz totalnie się odwróciło, odkąd... A, mhm, odkąd kupiłem Robuxy wam.
No właśnie.
<laughs>
Ile, ile tak myślicie, że wydaliście na tą grę Robuxów?
trzysta?
pięćset albo sześćset?
pięćset, sześćset, no to nie aż tak dużo, jak masz, kurde, endgame grę. A ty, Olek?
Ja trzysta chyba.
Aha, no to nie wiem, jak Leon to zrobił, a wydał trochę więcej tylko niż ty.
Ja, ja dużo wydawałem na kosiarę.
Aha. Ej, tęczowe brainroty są słabe, tak? Mówicie, tylko secret.
Yy, tak.
No ale kurde, lecą te tęczowe i to grubo.
Najlepsze to są w ogóle boskie albo sekrety.
Los Traletiros! Złoto.
Ale to nie są te, musisz mieć sekreta.
Tutaj, no musi być secret. Najlepiej jak ci jajo dropnie, no ale jaja są w ogóle rzadkie.
No co ty gadasz? Ej, biją te... Ja cię kręcę, normalnie na easy. Dobra, ale jak...
Sprzedaj moje mózgi.
Ja jeszcze potrzebuję połowy i boss, a jak się boss... Ej, właśnie, czekaj, bo to jest indeks. Ja chcę zebrać jakieś najlepsze. Jakie mam? Aha, te już zebrałem sobie, okej. Czyli roślin jeszcze mam trochę do zebrania. A za... Co to zamrożony? O, ja cię kręcę, ile tu jest... Ile tego jest, nie? A tu są rośliny. A jak jest, gdzie jest indeks? O!
Niżej, masz rośliny i czerwone substancje.
Jakie są najlepsze? Galaktyczne?
No takich to jeszcze nie widziałem.
O, neonowego mam jednego! No ale tylko Orkale Orkala, więc to nie jest nic niezwykłego niestety. Nic się nie zmienia?
Proszę, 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 daj mi coś fajnego.
Wow, trzysta siedemdziesiąt.
Razy dziesięć szczęście.
Ej, nawet fajne dropnąłem, ty. Wow, ile on? tysiąc czterysta zebrałem, ty. Lecimy w to.
Który?
Jakiś ten... Ee...
No to i tak słaby.
Bobrito Bandito. Ja mam tych Bobrito Bandito, mam mega dużo. Dobra, proszę.
Daj, tu ci mocny.
A co robi wszystko? Aha, to jest, ma zabrać wszystko, to nie.
Leci mi. Co leci dobry? Chodzi ci o Bombardiro Krokodilo?
A jak?
Nie no, słaby. Widzowie, a pamiętajcie, wbijajcie na kanał Palion i słuchajcie piosenki kolory. I wbijajcie na Palion Style, bo są nowe koszuleczki. Zobaczcie, jaka piękna. Idealna na Halloween, bo to jest limitowana kolekcja. A my szukamy tych brainrotów. Wam coś leci w ogóle kozackiego? No Leon ma mega duże szczęście.
Mm.
Totalnie nic.
Nic?
Nic.
No bez żartów.
No serio, ja cały czas dostaję ten sam syf, nie dostaję żadnego... Jedno jajko dostałem, sorry, przepraszam.
Trzy sekundy i zmiana tego. Dawać mi roślinę jakąś fajną.
Dawać roślinę.
Dawać roślinę. Pokaż to.
I?
I nic.
To co ma? Nic.
No kurde, czemu cały czas do tego, cały czas do tego słonecznika dropi, nic więcej. Albo do owocu smoka, ale wyżej?
Nie, to jest beznadzieja.
To jest tak rzadkie, a za robuxy ile to kosztuje? A ten, a macie nasiono szrombino?
Nie no, nie opłaca się. Szrombino, za ile to jest?
Najdroższe.
Nie.
A to nie.
Ile to bije, ciekawe. A macie ten drugi najdroższy?
Nie, ja mam tylko mister Carrot razy dwa.
To nasiona, nasiona tomato nie macie.
Nie, tylko dwie marchewki mam.
No dawać mi brainroty lepsze, a nie jakieś syfy. Przecież kupiłem takie szczęście za milion robuxów. Szczepotkę wypiłem.
Nie milion, tylko sześćset pięćdziesiąt.
No wy, wydałem dwieście... No kurczę, z osiemset robuxów?
Ile? Na co?
No mega dużo, mega dużo. Na szczęście, że mi dropują jak najlepsze Los Traletiros legendarne. No przecież czemu lecą cały czas takie? Patrz, kolejne.
Nie wiem, to jest beznadzieja, mnie to denerwuje. Cały dzień już czekam na tego Los Tralalitos i Saturnity, nic nie ma.
No ale to jest secret, to w ogóle secrety co ile dropią? Przecież to jest tak ultra rzadkie pewnie.
No ja mam jednego secreta, ale po złości dostałem Bri, Bri, Bikus, Dikus, Bombikus, Tral... No.
Ja nie mam, ale nie widzę w ogóle, żeby secrety tu były. Jak tak klikam sobie.
Nie, one są naprawdę rzadkie, są serio rzadkie.
O nie, mam już fulla, mam już fulla, muszę sprzedać. Chcę sprzedać moje mózgi. Eee, sprzedane mózgi. Lecimy, zarabiamy. Dobra, czyli kup, możemy kupić następne miejsce. Elegancko. Uuu! Bryby patapim neonowy! A, to jest słabe.
Bry, bry, patapim. A weź ty może ten.
Co?
Kup jeszcze większe szczęście, jest jakieś może...
Nie da się, nie da się niestety.
<laughs> Jak się nie da.
Gdzie jest ten neon, co, ja, co zdobyłem go teraz?
On pewnie jest słaby, dlatego ci się nie pokazuje.
O Jezus, to, to mega, mega przykro człowiekowi się robi. No dobra, <laughs> może, może mi dropnąć w końcu. A boss? A boss może mi dropnąć dobry, czy ca cały czas to leci? To... Ta...
Słabiutki.
Co słabiutki?
Tylko hotspot ci może dropnąć.
Hotspot Irino to Sterino.
A czemu tak?
No bo, e, bo masz słaby poziom rebirfa.
Naprawdę?
Tak.
Serio.
A ile jest rebirfów ogólnie w tej grze?
Pięć.
Cztery.
A nie cztery, cztery? A nie pięć?
Cztery. Cztery.
Cztery tylko? Brakują mi jeszcze dwa, no ale jak się nie da...
Ale do każdego potrzebujesz Los Tralalitos i Waka Saturnita.
To samo do, do wszystkiego?
Tak, tak.
Ta.
Ja nie mogę.
No to znajdź...
No to weź to zdobądź, no.
No ja zdobyłem, wszedłem na serwer publiczny i poprosiłem widzów.
Nie da się.
Naprawdę?
<laughs>
Skąd wy widzowie to wszystko macie? Co tu się odwala? Ej, dobra, no nie idą mi żadne, nie? Idzie mi sam śmietnik na razie, ale zbieramy pieniążka, widzowie. No i co, lecimy, no powoli się wzbogacamy po prostu w tej gierce. Powoli do przodu.
No co, Los Troleritos, legendarny, tęcza. I co, to, to, to na Rebirfa nie idzie, to jest bez sensu.
Dobra, czy mamy coś? Załóż najlepsze. Uuu, zmieniło się coś. No, no, no. No, no, no. Zarabiamy. No, no, no. Zarabiamy.
No, no, no.
No, no, no. Ale idzie syf.
No, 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 lipa jest.
Dobra, ja idę sobie popatrzeć do was. Bo zaraz ja będę miał tak, brakuje mi jeszcze ponad sto i będę miał bossa.
Mateo.
Więc wtedy zapraszam was na seans, a zobaczymy kto... Ej, ej, dobra, Leon, ty mnie prawie przyganiasz, przed chwilą ty bossa miałeś przecież.
No.
Jak ty tak szybko nabijasz tych ludzi?
No, bo moje biją chyba więcej, po prostu szybko, nie?
Aha, a widzę, co jest. A te czołgi ile kosztują?
Czołgi, e, nie wiem.
Pięć, dziesięć? Nie wiem.
E,
Więcej.
Chcesz takie coś?
pięć milionów.
Masz.
Wow, co to?
Nie wiem, bez, bezużyteczne.
Mateo! Mateo! Pokaż to, a ile, ile zarabia?
Tysiąc coś.
O kurde, to mega dużo!
A chcesz takie coś? Tysiąc sto zarabia. A nie, nie potrzebujesz.
Potrzebuję.
A, potrzebujesz? No to masz, bo ja tego nie potrzebuję.
<laughs> Ja nie mogę.
Jesteś moim śmietnikiem dzisiaj.
Serio, co się dzieje? Czemu ja jestem śmietnikiem?
<laughs>
Co tu się odwala?
Nie no, nic lepszego już nie mam.
Dobra, sprzedaję wszystko. Chcę sprzedać moje mózgi. Elegancko.
Ogólnie możesz sobie dawać automatyczną sprzedaż na przykład brainrotów, nie? Ja sobie ustawiłem, że mi rzadki, epicki i legendarny to sprzedaję od razu.
Aha, to się tak da zrobić. No ale ja sobie nie, ja sobie po prostu klikam, no i to też, też mam jakiś...
A co jak ci na przykład leci epicki tęczowy za pięć tysięcy?
No to mam go gdzieś, bo moje zarabiają więcej dragony.
W sumie racja.
<laughs> No dajcie mi jakiegoś brainrota, ludzie!
<laughs>
Brakuje mi dziewięćdziesiąt do, do bossa. A te bossy są chyba najbardziej O P, nie?
No to...
Czy nie?
Nie.
Nie.
<laughs>
Nie?
No mi dropły dwa bossy.
Nie, bo ci może pójść Rino to Sterino i zarabia osiemset.
No.
Naprawdę?
Yeah.
Poważnie.
O, dawać mi widzowie, zaraz będzie walka z bossem. Walka z wielkim bossem. A tu jest co? Most plant... Most plants planted. Co jest?
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Pieniądze. Ziomek siedem trylionów ma, co jest? Co?
Proszę, daj mi tutaj coś fajnego. No nie mam żadnej rośliny dobrej, no.
Aha, zmieniło się. A, a każdemu losuje coś innego?
Ale to jest scam. Chyba tak, nie wiem.
Mm.
Chociaż często z Leonem mieliśmy to samo.
Ej, czołg kosztuje pięć milionów.
No to niedużo.
To jest mega dobre.
A ile masz kasy, Papenos?
Czołg jest mega dobry. Eee, już ci mówię, tylko zasieję ziarenko.
siedem milionów!
Co?
<laughs> siedem milionów masz tylko.
No.
No ja mam półtora biliona.
A ty, Leon, ile masz?
Eee, pół miliona.
Ty tak mało?
No ale ja robiłem rebirfa niedawno.
Aha, no widzisz.
No właśnie.
A, czyli Olek tak długo gra bez tych mob brainrotów i że nie
<laughs> No.
Mhm.
może ich zdobyć.
To prawda.
Brakuje pięćdziesiąt, pięćdziesiąt brainrotów i będzie, let's go! Dawać mi.
Niedługo mi też będzie brakowało i jest duża szansa, że pójdzie mi Canelo Dragonello.
A ty możesz już takie rzeczy dropić? Ja nie mogę.
Mhm.
No ale mi bossy już nie dropią. Dwa bossy mi dropły i muszę rebirfa zrobić, żeby więcej mieć.
No nie, no błagam was, ja chcę jakieś lepsze. Jak ty masz fajne te roślinki poukładane w ogóle.
Wiem, bo nie miałem już co robić, więc to układałem. <laughs>
<laughs> Ja nie mogę. U mnie jest taki śmietnik trochę z tymi roślinkami. No jeszcze trzydzieści! Chłopaki, zapraszam na seans! Zara będzie.
Przyjdę pooglądać i się pośmiać.
Zara będzie, zara będzie, zara będzie, zara będzie. Dobra, pokaż mi, mm, zakładam sobie najlepsze, coś się zmieni. Nic się nie zmieniło, nic! Same...
Ale śmiesznie będzie, jak ci poleci Cannelloni i nie będziesz w stanie go pokonać.
Nie pójdzie Cannelloni, bo on idzie tylko jak masz max rebirfa.
Na.
Ja nie mogę, czyli dostanę po prostu syf mi mówicie, po prostu.
<gasps> Co to?
Yy, no tak.
<laughs>
Słabe.
Ale wielkie!
Mogę sprz- Jak sprzedać dynię?
Yy, tutaj sprzedaj rośliny, tutaj masz. Sprzedaż roślin.
Ty sprzedaj, sprzedaj roślinę?
Tak. Rośliny w ogóle są drogie.
Bardzo drogie. Im dłużej masz jakąś roślinę, to tyle można na niej zarobić.
Naprawdę?
No ja te na przykład Dragon Fruity sprzedaję po dwieście trzysta tysięcy.
trzydzieści cztery koła dostałem. <laughs> Ale ja nie miałem żadnych takich.
Jezu, Palion, jak długo ci się to robi?
No co mam zrobić?
Eee, no da.
No bo mam... S no słabe mam, kurczę, roślinę, no co mam zrobić?
Bo jesteś słabiakiem, musisz lepiej w to grać.
Zaraz kupię sobie rośliny za osiemset robuxów.
Nie, nie kupuj!
Czemu?
To lepiej, żebyś kupił lepsze szczęście <laughs> serwera.
To już się nie da lepszego. Jest maks...
Musi się dać!
Jest maksymalny. O, patrz! No nie.
Co?
No li...
Ej, ale no nowy!
No to może być fajny.
No... No fajnie, nie?
Co?
Że, fajnie, że ci się powodzi.
Ale no, to dobrze?
No może być.
No nie wiadomo, no.
No nowy, no, no pomóż mi!
No nie dasz rady?
Pomóż!
No ksiarkę masz.
Kolega!
Ksiarkę masz! O nie, on nie, on nie...
Nie będę kosiarki zużywał, już brainrotów nie wydaje. Dobra, lecimy, mam go chyba.
Masz, zamrożę ci go. Co ja robię?
Dobra, pokaż to, pokaż to.
I co?
tysiąc osiemset.
<laughs>
<laughs>
Co się śmiecie? To jest neonowy!
Ale zaraz mi boss się respi.
Ale wielki!
O kurde!
Komu?
Ale gigant! Leci kosiara!
Gdzie?
trzydzieści koło!
Leci kosiara!
Ale on nie będzie drogi, on palion nie będzie drogi!
A, naprawdę?
Aha.
Ile? Kosiarę na niego zużyłeś?
Ale głupek.
<laughs> Ja nie wierzę.
tysiąc sto, ja cię kręcę.
<laughs>
<laughs> No kurde, widzę giganta, to kupuję, no.
Jaki to jest bambior! <laughs> Widać, że świeżak, że się w to jeszcze nie grało.
No co? Hmm? A nie? Los Relatiros! No, no.
Ale to nie sekret, no kolega, co się jarasz? <laughs>
No kurde, a patrz jaki mały bobek tu idzie, to ile on jest wart? Dwa dolary?
No pewnie tak.
No a tamten ile? Tysiąc tylko, no. <laughs> To są żarty, nie? No pa jaki gigant. Pa, macie takiego giganta? Widzisz, może nie zarabia dużo, ale giganta takiego nie macie. Szczególnie jak mój Bobrito Bandito, ja go zostawiam do końca życia, przecież to jest...
A ile on zarabia?
To on wygląda genialnie, no cztery tysiące, pięć.
Ale ten, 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 ten teraz co wziąłeś?
A tysiąc sto.
tysiąc sto.
Tak.
I to jest, no, co?
<gasps> Patrzcie, co mi idzie! Patrzcie, co mi idzie! Patrzcie, co mi idzie!
Co idzie, co idzie, co idzie?
Ej, co to za brainrot?
Ej, to jest O P, to jest O P.
Pizza jakaś. Tajemnica, sekret?
Co ty gadasz?
Dlaczego sekreta dostałeś?
sto pięć koła, ty dasz radę go zabić w ogóle?
Nie wiem, ile to ma H P, bo nie wiem, czy kosiarę odpalić.
Jeszcze, jeszcze nie.
sześćdziesiąt tysięcy.
Bijcie, bijcie to, bijcie to!
Ja to zamrażam.
Mówcie, mówcie, ile H P, ile H P?
czterdzieści koła na razie ma.
Zdąży?
trzydzieści koła.
Wyrzutnia marchewek, trzydzieści.
Uwaga, uwaga. Dobra, zdawaj!
O kurde.
Nie zdążysz!
Lipa, lipa, nie zdążysz! I co?
Hmm.
Masz?
Mam, mam, mam!
Ile kosztuje? Ile zarabia?
Yy, niedużo raczej, cztery koła, ale, ale będzie do indeksu.
Ja nie mogę, będzie do indeksu. No nie wierzę. A mi kiedy poleci taki fajny, co?
A mi? Też chciałbym.
A my, a my, a my kiedy? A my kiedy?
Uuu, uuu, sklep.
Dropło mi coś fajnego, czy nic? No dobra, dziewięćset, ale kurde, już każdy mi zarabia w miarę dużo, nie jakoś ultra mało.
No, arbuz za milion.
Widzowie, zbieramy te brainroty, no szczęście oddaję.
Mm, tak sobie wmawiaj.
No może nie aż tak. Co?
Ale mi brainrot poleciał.
<laughs>
Co?
Jaki ci poleciał brainrot?
No ten, nie?
A, dalej przeżywasz, okej.
<laughs>
Bo był fajny.
<laughs> No chciałbym takiego, chciałbym.
Ja nie mogę, no fajne macie rzeczy.
Nie no, poważnie.
Ciesz... Cieszę się.
Rino Tosterino mi się zrespił.
O jak... Aha, to był boss! To był boss, a ile on może zarabiać?
Nie, on jest mega słaby.
Z... Złoty to syf, nie?
Ta, on jest mega słabiutki.
No.
Może... Zobacz ile kosztuje, bo i tak mnie to ciekawi. Bo ja jestem bambior, ja dopiero się uczę, widzowie, roślin i brainrotów, ja się dopiero uczę.
Mm. Jeden K na sekundę.
Ale mam kaneloni, zobacz to, zobacz to, zobacz to.
Tylko tysiaka?
Ta.
Ale beznadzieja.
Serio? I wy mówicie coś na mnie, tak? A ile trzeba poczekać, żeby dropnął secret? To ma...
No to jest losowe.
Nie wiem. Ale marchewka to jest secret w ogóle, jeżeli chodzi o ten...
Tak.
Milion nasiona arbuza dropło mi, let's go!
Ej, mi też to dropo, czyli każdy ma to samo.
Naprawdę? To myślałem, że są jakieś wyjątkowe.
<laughs> No nie.
No jednak nie. Dobra, te dynie to ja muszę stąd wywalić. Wywalam tą dynię.
Wiem, co ci dam. Chcesz to?
Wywalam tą dynię, tak. Co? Co mi chcesz dać?
A nie, to nic nie zarabia, to nie dam ci.
Co mi chcesz dać? Co mi...
Chciałem ci dać Udin Dun Din Duna złotego, ale on nie zarabia nic.
Udyn, udyn, din, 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 duna?
Ale to są biedne te brainroty tutaj.
Tak, i co?
Nie, tą roślinę nie chcę.
sto, dwieście.
Ja chcę to i chcę zrobić nasiona owocu. Pyk, no widzowie. Dobra, już nie mam żadnej dyni, to już mi się podoba. Nie mam żadnej dyni na swoim pastwisku, więc idealnie można już klekać i działać. Dobra, wiadro wody. Podlejmy sobie, gdzie jest ten arbuz? Tu. Pyk. Pyk, pyk, proszę bardzo. Elegancko. Ej, na serio, mi idą takie syfy. Ale secret może normalnie polecić bez niczego?
Ta, no, no teraz poleciał, nie?
Może, no mi tak dwa razy.
Aha, no właśnie. No ale to chyba mało osób ma takie szczęście, co?
No, trzeba sobie czekać, nie?
No ty, ty czekasz już tyle czasu, że ja...
<laughs> Trzeba.
Jak patrzę na ciebie, to ja nie wiem, czy ja dropnę kiedykolwiek. Ja dropnę...
Powiem ci, żebym się wkurzył, jakbyś dropnął przede mną.
Ja mam w ogóle jakiegoś secreta?
Nie.
A limitowane co to znaczy?
No, że zlimitowany. <laughs>
No ale to limitowane jest lepsze niż secret, czy nie?
Nie. Znaczy nie wiem, no chyba nie.
No jak Dragoni Cannelloni jest limitowany, tak jest słabszy.
No ale ile ten... No, nie znam się, ja tylko tutaj... A.
A widzowie, się cieszę. Ale on mi dał Dragoni Cannelloni. Kurde, legenda.
Ja ci go dałem!
Ale ode mnie.
Ale to jest... <laughs> No, no, ej.
No to nieważne od kogo, ważne, że ja dałem.
Bombardiro Krokodilo, tęcza, no i nic więcej, tak? Ale jak można łączyć ten mózg? Ja bym tylko złączył kogoś. Co bym musiał zrobić?
Ale musisz melona połączyć z Bombardino Krokodilo, albo połączy...
Mhm.
Znaczy w sensie jak sobie waż... najpierw warzywo dajesz, a potem ci pokazuję, jakiego brainrota musisz mieć.
Mhm. Zrobimy, jeżeli chcecie więcej odcinków z tego, to napiszcie mi, to wtedy zrobimy ten przemiał maszynę do... A, bo już mogę z tego korzystać normalnie. A odrodzenie następne co daje? pięćdziesiąt razy więcej pieniędzy, więcej szczęścia, silniejszy nietoperz i większa wyspa, okej. No nieźle. Fajnie, że te pięćdziesiąt baniek to jest mega łatwo zarobić, ale zdobyć te brainroty to jest jakaś abstrakcja.
<laughs> No co ty nie powiesz?
Ile ty, Leon, w to grałeś, żeby zdobyć?
No trochę, ale ja też dużo dostałem. <laughs>
Aha. <laughs> Jak się zaśmiał!
<laughs>
Jak się zaśmiał! Od widzów dostał, no. Nie no, mi nic nie leci, same złote. A kto ma bossa?
Za...
Potrzebujesz
Eee, nikt.
Ja nie mam.
poziomu odrodzenia trzy, aby pokonać bossa. Aha. Czyli ty już w ogóle nawet <laughs> bossa nie masz. O kurde, współczuję, Olek, współczuję bardzo.
Ale ty teraz też nie będziesz miał.
No jest lipa, no je...
Po ilu razach?
To jest twój ostatni boss chyba.
No z cztery razy.
No to to jest drugi dopiero.
Cztery? Ja miałem wrażenie, że nie, że po dwóch razach mi znikły już te bossy.
Mm.
No to ja zdobędę. Ej, niebieska żyrafa, ona jest dobra? Ej!
Mm.
Tak, bardzo, no potężna jest.
Boski! Jo, mamy to! To będzie drogie!
No, bardzo.
A no, jak bardzo?
No bardzo, bardzo.
Co?
Bardzo, bardzo.
Ja nawet takiej nie mam.
Co?
No naprawdę.
Ja nie mam czegoś takiego.
Trzy koła!
Lecimy!
O kurde, nie spodziewałem się tego. Ja miałem taką żyrafę za tysiaka.
Trzy koła! Ja cię kręcę gnimoleczkowego. Pokaż to, co ty masz.
No nie, nie mam takiej.
Brat, trzy koła to jest w twojej hierarchii ile? Tutaj gdzieś.
Trzy koła.
Jaki dziwny Bombardiro Watermelon! <laughs>
No to jest połączenie z fuse maszyny.
No ale czy to jest opłacalne melon marnować na to?
No ja mam to kilka takich melonów, dla mnie to wiesz.
No to ja mam dwa.
<gasps> Sklep, sklep zaraz będzie, sklep zaraz będzie.
Jest, proszę dawać mi...
Oby był melon, oby był melon.
Dawać mi jakieś fajne brainroty, please.
Dawaj, George! Dawaj, George!
Jaki... A to jest George, faktycznie.
Dawaj, George! Nie.
I no.
Syf.
Dziękuję.
Głupi George.
Kurde, jaka, jaka rzadkość jest w ogóle tych innych. O kurde, patrz co tu się u mnie dzieje!
Co się dzieje?
O kurde.
Zobacz!
Co to jest? Czemu ty masz takie wielkie zawsze?
Ale on będzie słaby, Palion, on będzie słaby jak coś.
Czyli nie robisz nic z nim? Ej, nie zabiję go, nie zabiję go.
Mm, no on mało.
Pomóż mi, no Olek!
No biję go z pistoletu!
Zdążę? Zdążę?
Tysiąc, tysiąc.
Mam!
Zdążyłeś?
Na styk. Chyba.
I?
Nie mam?
Masz. Dwa dziewięćset.
Trzy koła! Let's go!
Ty jajo ci idzie boskie!
Ja cię kręcę!
Ale czemu nie secret?
Pomóż, pomóż, pomóż!
Biję to!
Dobra, robię, robię, robię.
Nie zdążysz.
Nie zdążysz. Nie zdążysz!
Koniec.
Stracisz!
Straciłeś.
Nie.
Nie dość, że robuxy to jeszcze jajo.
Nie.
Ale to jajo i tak jest bezsensowne, bo ono da ci tylko Tralalero albo Udin Din Dun.
Aha, czy ja zmarnowałem robuxy?
Aha.
Nie mów.
No.
Naprawdę?
Serio.
No niestety.
Nie no, bez żartów, ale nie, serio?
No jak kosiarkę trzeba od razu uruchamiać, jak się jest na to gotowy.
Ale ja skąd ja, ja tego nie widziałem nawet, bo gdzieś mi tak późno.
Ty secret! Secret! Chłopacy!
Co?
Los Tralaleritos!
dwieście dwadzieścia koła, dwieście dwadzieścia koła H P.
Kosiara! Kosiara!
Ja nie mogę, aż mi laguje teraz.
Uuu!
No ja nie mogę. Ej, dasz mi go?
Nie.
Czemu?
Cały dzień go podrepolowałem, cały dzień!
osiem tysięcy osiemset? Co? Ja cię kręcę, nie?
Ja. Ja.
A widzowie, ja powiem, powiem tak, no zebraliśmy fajne brainroty, chcecie więcej odcinków z giery?
Mam to, mam to.
Dawajcie znaka i pozbieramy jakieś przekozackie jeszcze brainroty. No ja jestem zadowolony ze swoich pięknych brainrocików.